Z mojego doświadczenia hejt, no głównie w internecie. Ja przynajmniej doświadczyłem na własnej skórze głównie w internecie i jest to, ja bym to opisał jako po prostu e, ocenianie innych ludzi mm, przez ludzi, którzy, nie wiem, mają nudne życie, może nie mają co robić. Znaczy, ja głównie myślę, że przez e, okazywanie swoich poglądów politycznych na przykład, albo e, przez e, moją wiarę w Chrystusa. To wszystko zależy od konkretnej sytuacji, tak? Jeżeli widzę, że gdzieś tam e, mm, zależy, co to jest konkretnie, tak? To by trzeba było się ustosunkować jakoś do, do konkretnej sytuacji, no ale jeżeli widzę, że no jest to coś takiego, czego nie warto w ogóle komentować, ruszać, to to zostawiam, a jeżeli jest to po prostu taki hejt na zasadzie mm, jakiejś osoby, która jest totalnie nieświadoma, co mówi, no to w takim przypadku staram się gdzieś tam wytłumaczyć, może uświadomić, sprowadzić na inną drogę.